<clears throat> Siema wszystkim. Witamy, rozpoczynamy transmisyjkę. Dzisiaj na live'iku. Pozdrawiam wszystkich widzów, o ile ktoś będzie to oglądał. Także dzisiaj sobie zagramy w Eternium na live'ie, żeby było fajnie. Zobaczymy tutaj jak, jak się w to grało. A mi się podoba ta gierka ogólnie. Czekajcie, muszę mikrofon jakoś... O, teraz będzie mikrofon chyba lepszy. Bo coś mnie tu lepiej słychać. Dobra. To dzisiaj gramy w Eterniuma na live'iku. Trzeba ino zmienić tutaj opis. Eternium. No i zapisz. A, kurde. Eternium. O. Zapisz. No elegancko. Teraz można zagrać tę giereczkę. Z początku zapraszam Was do mojego sklepiku rzeczowy domek kropka p l. Każdy ktoś tu coś dla siebie znajdzie. Taki malutki sklepik. Zobaczymy. Rzeczowy domek. No to gramy. Ogień. Eternium. Naprawdę fajna, przyzwoita gierka. Już mi od razu coś tam zrobiło. Ale trzeba by było ustawić to, żeby był pełny ekran, nie? Chyba nie tu się ustawiało, gdzie to się dawało. A nie, chyba tu. Nie, to damy tak. O, no i tak może być. Nawet lepiej jest. A tu jest gdzieś jakiś dźwięk, głośność efektów, głośność postaci, głośność rozmowy. Dobra, może być. No to gramy.
Dobra, na ogień. Czytaj. Dobra, gramy, gramy, gramy. Zobaczymy, może ktoś tutaj ktoś zrobi. Coś pisać na czacie jak coś. Gramy pięknie. No i dobra. Jest, jest, dobra. Dawać tu.
Aye, aye.
Jakieś wiadomości są. Ja nie będę czytał, wszystko po angielsku jest. Dawaj do Jebelen. Dawaj, dawaj. Dawać zadanie. Dawać do niego. Dobra. Coś tu mamy jeszcze w tym. W ekwipunku nie ma nic, ale tu możemy coś zrobić. Ulepszyć oczywiście. Pewnie, że ulepszymy. Do następnej pozycji. Gdzie jest nasz zespół? Ten. Moja drużyna, mam tylko ich trzech. Dobra i tyle.
Indeed.
No to jedziemy z koksem. Lecimy dalej. Tu mam teraz iść? No to dobra, to graj. Może nie zginiemy od razu.
There's nothing like the forest.
Ogień.
Kill the summoner. I found something. Another one bites the dust.
Markus osiągnął poziom drugi. Dawać tu. Tu coś jest.
Dodajemy tu. Nie tu. To jest tu. To jest tu. Da się do tego drugiego miejsca? Nie da się. dwadzieścia pięć brylantów. A ile mam? No to dobra, odblokujemy. Naładujemy to i będzie git.
Treasure! Over there!
Co żeśmy zdobyli? Ale postać tu można chyba ulepszyć? Nie. Jabłuszko mamy do zjedzenia. Mamy jakiegoś tarczę. To nam daje czterdzieści zbroi, a to podmienimy sobie. No i git, jeszcze nam podskoczyło.
Foes ahead.
Jest jakiś. Pewnie jest Fajnie, fajnie. Walcz się uśmiecha, ale nikt z twojego wzroku. Morgana, wszystko w porządku. Myślę, że tak. Walki mogą. Gorzej. No, elegancko. Normalnie. Mogłem gospodarstwie chroniły przed tymi przeklętymi szkieletami, a teraz zwróciły się przeciwko mnie. Nawet nie mogę wejść do własnego domu. Uszkodzony pragma ramy, dobra. No jedziemy.
On my way. A strong one over here. For gold and glory, I guess.
Coś żeśmy zdobyli. To już się liczy. A ja mam H P, mam, a ja mam pełne H P.
Aye, aye.
O, tu są jakieś skrzynki.
I found something.
Coś do ekwipunku znaleźliśmy. Co to jest? O, to od razu weźmiemy. Wytrzymałości będzie większe. O to chodzi. O, spodnie niby lepsze. Tylko daje szybkość ruchu, a tutaj wszystko mi temu to nie.
Indeed. Enemies ahead. For treasure! Haha, easy.
A nie.
On my way.
Chodźcie tu, bo pokaz. Mamy odebrane już mu. Proszę, świetnie, niech spojrzę na walki prawie niedobrze, niech to troll ktoś zdalnie zrezą. O, i tak przecież tylko powinien rzucić to zrobić. O Jezus, ale ci się stało. Dobra, zdobyliśmy brylanty i kasiurkę.
Aye, aye.
Co mi się tu świeci?
A treasure chest.
O, tu się jeden skarb jeszcze świeci.
I found something. Hmm, some gold.
Co to jest? To jest słabsze i to jest słabsze. Trzeba będzie to sprzedać.
On my way. Bad guys ahead.
A, podpalili most.
Did you even try?
Ten znowu awansował. Tu coś jest. To jest coś. Ładnie znaleźliśmy tego.
Aye, aye.
Co to jest? To inne zbroje mi, a to ma... Wow! To jest dużo lepsze, mocniejsze. To bierę od razu. A jak nasze towarzysze broni, to ma już trzeci poziom. Da się go jakoś ulepszyć? Nie da się.
On my way.
Aha, czyli co jest tu grane? Nie da się tu wejść?
Indeed.
Czyli tędy się nie da przejść, tędy się też nie da przejść, bo tutaj nie ma przejścia. To którędy przejdziemy? No tędy idziemy.
Enemies ahead. Haha, easy.
Jest i grzybek.
Have at you! Stronger enemy ahead. Going there.
Znowu coś znaleźliśmy. Ale czad. Miksturka zdrowia. Czekaj, bo jak jest miksturka zdrowia, mamy dwie, dobra. Też coś zdobyli. Jakiś liścik tu jest nawet. No, elegancko normalnie. To co to jest? A, to są te grzyby. Dobra, czyli tu nic takiego ciekawego nie ma.
Indeed. Gold is good too.
Lepsza kasa niż nic. Tu jeszcze są.
Foes ahead. Be gone! On my way.
Te tędy się nie da przejść? Idziemy tu. O chuj.
Take down the healer. They have a summoner. Burn! A strong one. Going there.
Ej, no tu się tak rozgrywka ładuje, że...
Ooh, a treasure chest. Nice. Uncommon.
Znowu coś znaleźliśmy.
Hmm, some gold.
Kasiurka.
Bad guys ahead.
I coś żeśmy znaleźli. Czapuwo. To jest słabsze. To trzeba będzie sprzedać. To trzeba będzie sprzedać. Ale czapuwa jest lepsza. Grzybek.
Attack! Not your best day, eh? For treasure! Foes ahead.
My też coś żeśmy zdobyli, nie? Ale tu się ten, aha, tu się blokuje, dobra. Jeszcze trochę.
On my way. For the living!
No i tak łatwym przynajmniej.
Vengeance! Gold is good too. You fall like flies. Treasure! Over there! I found something. Enemies ahead.
Dobra, spadamy z powrotem tą samą stroną.
Indeed. Be gone!
Trzeba wrócić chyba do tego gościa, jak się nie mylę.
The forest always felt like home.
Zobaczymy. Zagramy sobie na chwilę. I zobaczymy. Nie ma tu, dobra. Nie do niego mamy jednak nie wracać. No to lecimy z powrotem. Ale się fajnie w to gra. Naprawdę.
Aye, aye.
Fajowa gra. Ajaj, czy tam, ajaj, kapitanie chyba.
Bad guys ahead. Vengeance! I don't think this one was Ragadam. I found something.
Nie, ten ekwipunek to się już coraz to większy robi. A to? Jakiś klejnot może tam trzeba dać. No skąd wziąć te klejnoty? Nie wiem, ale trzy, trzy koła już jest.
Enemies ahead. Take that! Indeed. Attack! Aye, aye.
Hey, where'd you go?
Znowu coś mamy. Teraz cały ekwipunek będzie pełny. Już jest prawie pełny. Działa, bo tu jest jakiś mostek.
Nice bridge. Sturdy bridge. On my way. Bad guys ahead.
O, no to to jest mocniejsze.
Stronger enemy ahead. They have a healer. I found something.
Dobra, cicho, bo mam na żywo.
Aye, aye. A treasure chest.
Dobra, kończymy na dzisiaj.